Z Ewangelii według świętego Mateusza. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Boże Ojcze, zaczynam nowy dzień. Dziękuję, że mogę zatrzymać się przy Twoim słowie. Ty dzisiaj stawiasz przede mną pytanie, kto jest największy w Królestwie Niebieskim? W życiu mogę stawiać sobie takie pytania. Czy jestem ważny? Z kim mam się liczyć? Kto jest wielki? I Ty stawiasz dzisiaj, Panie, przed nami obraz dziecka, mówiąc: miejcie takie serce, serce dziecka, a wtedy wejdziecie do Królestwa, a wtedy stanie się ono waszym udziałem. Być jak dziecko to znaczy być tym, które da się prowadzić, które chce się uczyć od kogoś dorosłego, od rodzica, od ojca, matki, od Ciebie, Boże. Chcę się uczyć Twoich dróg. Chcę też iść jak dziecko z taką świadomością, że mam rodzica obok siebie, który o mnie się troszczy, który chce dla mnie szczęścia. Chcę iść jak dziecko, które samo stawia kroki, ale wie, że rodzic jest obok. Panie, wielu świętych podążało taką drogą, między innymi Tereska z Lisieux, mała Tereska, która chciała być małym dzieckiem przed Bogiem, przed Tobą, Ojcze. Akceptować i przyjmować swoją słabość, też nicość, wszystkiego oczekując od Ciebie, tak jak małe dziecko jest zależne od rodziców. Nie chciała też przypisywać sobie żadnych zasług, ani nie wyolbrzymiać czy nie zadręczać się swoimi winami, bo natura dziecka jest skłonna do częstych upadków. Może to jest ważne, żebym to dzisiaj usłyszał, że jestem jak dziecko, które czasem upada, które czasem robi dwa kroki do przodu i jeden do tyłu. Nie mogę gardzić sobą, nie mogę rozpamiętywać swoich upadków i błędów, ale patrzeć na tego, który jest obok mnie.
Ty mówisz, Panie, żebyśmy strzegli się, żeby nie gardzić żadnym z tych małych. Zanim popatrzę na ludzi, których mam obok siebie, do których za chwilę mnie poślesz, chcę dzisiaj usłyszeć to słowo, żebym ja nie gardził tym maleńkim w sobie. To znaczy, żebym nie odrzucił na starcie tego dnia siebie, swojego życia, swojego serca. Mogę powiedzieć i powtarzać takie kłamstwa, że jestem do niczego, że mi nic nie wychodzi, że jest źle, że jest za trudno, że ja sobie nie dam rady, że ja nie podołam. Mogę powiedzieć, Panie, to jest nowy dzień, nowe wyzwania, ale nie idę sam. Jestem jak dziecko, ale wiem, że to dziecko ma przy sobie Ojca Niebieskiego. Że jestem z wielkim potencjałem dobra w sobie, że Ty to, Boże, złożyłeś w moim sercu. I jeśli chcę być ważny dla Ciebie, Boże, jak dziecko, to nie muszę ukrywać przed Tobą tego, że jestem słaby, że jestem nieporadny, ale chcę widzieć Ciebie, który jesteś blisko mnie, żebym nie gardził sobą. I Panie, Ty za chwilę mnie postawisz pośród ludzi. Daj mi dzisiaj takie serce, jakie Ty masz, żebym ja nie pogardził żadnym człowiekiem, żebym nie uznał nikogo za bardzo małego w moich oczach. Co on tam wie, co ona tam myśli, co on tam przeżył. Żebym dzisiaj potrafił dostrzec wartość w drugim człowieku, którego stawiasz na mojej drodze. Żebym dzisiaj tak żył, żeby innym przy mnie chciało się żyć. Żebym pamiętał, że ci ludzie, których może bardzo szybko bym ocenił, wzgardził, oni mają swoich aniołów, którzy się wpatrują w oblicze Boga. Oni mają duszę nieśmiertelną i oni też są na drodze nawrócenia. Może dzięki temu, że ja dzisiaj popatrzę na nich oczyma Boga, spotkają dzisiaj doświadczenie miłości Jezusa. Może coś w nich drgnie. Na takie przeżywanie dnia chcę Tobie pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do usłyszenia jutro. Jeśli uważasz, że ten materiał, ta Ewangelia i ta modlitwa jest ważna, udostępnij ją. Niech pójdzie dalej w przestrzeni internetu. Jeśli jest dla Ciebie wartościowa, daj kciuka w górę. Jeśli nie subskrybowałeś tego kanału, zrób to. Dziękuję także za wirtualną kawę, dzięki której ten kanał może się rozwijać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.